Na cel tego filmu powinienem się położyć na tej kanapie i udawać nieboszczyka. Dlaczego powiedziałem, że mógłbym się położyć na tej kanapie i udawać nieboszczyka? Bo ja mam zawsze wielki problem z słowem odejść, które ma co najmniej dwa znaczenia. Wolałbym zawsze mówić o tym pozytywnym, ale okej, dobra, to zostawmy gdzieś tam z boku. Tytuł filmu, żeby nie było, że gdzieś się nam zgubił. Kiedy Scrum Master może odejść?
Może czy powinien?
To jest bardzo dobre pytanie, które wyszło tutaj przed sekundą. Może i powinien, ale chodzi mi odejść oczywiście o tym, że powinien zmienić pracę. Albo może zmienić pracę. Powinien podjąć decyzję o tym, że to, w to miejsce tak jest, poza strukturami obecnej formacji, że tak powiem, organizacyjnej.
Kontynuować karierę poza strukturami.
To jest ciekawe pytanie, dlatego że ja trochę rozwinę, dlatego że gdzieś moim zdaniem w działaniu każdego człowieka, a Scrum Master jest taką rolą, która chyba jest na to troszeczkę bardziej narażona, nie chcę powiedzieć szczególnie narażona, ale troszeczkę bardziej narażona niż na przykład deweloper. Teraz powiem dlaczego. Że jest ten moment, kiedy chyba trzeba by się zastanowić, czy praca w tym miejscu, w którym pracuję, ma sens. Dlaczego mówię, że z deweloperami jest troszeczkę inaczej? W świecie, no pewnie siedemdziesiąt procent plus nas, nie mówię celowo dziewięćdziesiąt albo sto, tak jak zwykle używam tego sformułowania, jest tak, że pracujemy jednak przy zmiennych produktach, zmiennych technologiach, zmiennych produktach, z, często ze zmiennymi interesariuszami, no bo pracujemy w jakichś dużych organizacjach, jest, robimy różne rzeczy, nie?
Czyli robimy różne rzeczy.
Mamy szansę się uczyć, mamy szansę przełączać sobie ten kontekst, w którym pracujemy, mamy szansę e, e, robić coś calusieńki czas w nowy sposób. I tutaj teraz patrzę na Scrum Mastera. Nie twierdzę, że nie pracuje z innymi interesariuszami, że nie może robić czegoś w inny sposób i nie twierdzę, że e, jego praca nie może być zmienna i ciekawa. Twierdzę, że Scrum Master, który pracuje z zespołem, albo z zespołami, albo który wychodzi do organizacji i zaczyna rozmawiać, to wiem, że może zaraz pociągniesz ten temat i właśnie powiesz, że, że Scrum Master potencjalnie może sobie poszukać jakichś innych zajęć, ta jego praca jest bardziej monotonna. I to jest jedna rzecz, a druga rzecz, i tą ci pozostawię do rozwinięcia, to jest to, że bycie długo w jakimś miejscu powoduje, że nasiąkamy trochę pewnego rodzaju przyzwyczajenia, przyzwyczajeniami, manierami, sposobem działania, co niekoniecznie musi być dobre z punktu widzenia chociażby poszukiwania usprawnień, z którymi będziemy się borykać. To taki mój przydługi wstęp.
Dwie i pół minuty, w końcu mogę coś powiedzieć.
<laughs> Dwie i pół minuty.
<laughs> Okej. To ja dodam jeszcze jedną cegiełkę, zanim do, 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 przejdziemy do odpowiedzi na te pytania. Bo Scrum Master jakby z zasady jest tą rolą, która... Każdy jest generalnie się rozwija, nie? Ale Scrum Master jakby z zasady jest tą, tą rolą, która jednak musi się rozwijać cały czas w wielu różnych sytuacjach i jakby tą całą zmienność, która wynika z natury ludzkiej, go dociera. No bo nie mów, wiadomo, że tak jak powiedziałeś, deweloperzy zajmują się na przykład technologiami, które też są zmienne, też się muszą być na bieżąco z technologiami i tak dalej, ale można być ekspertem jakiejś technologii i faktycznie tam być na bieżąco ze zmianami, które są, no ale jakby iść w kierunku tej eksperckości w tej jednej konkretnej technologii. Ja nie muszę skakać i znać siedemdziesięciu trzech różnych, tak?
Tak, tak.
No i troszeczkę Scrum Master niby podobnie, no bo ja powinienem być ekspertem od tego, tej efektywności, skuteczności zespołów, tej znajomości Scruma i tak dalej, i tak dalej. Ale jednak trudno jest to osiągnąć, siedząc w jednym miejscu, bo najdłużej byliśmy z Scrum Masterami po kilka lat z jednymi zespołami i faktycznie tak jak sięgnę pamięcią, to z jednej strony plusem było to, że te zespoły się zmieniały i rozrastały i to ten, te miejsce, w którym byliśmy, zmieniało się, ewoluowało, tak?
Tak. Ewoluowało po prostu.
No i tak na początku, jak, jak ja miałem ten jeden czy dwa zespoły, na koniec cztery, to były zupełnie inna kategoria problemów. To druga rzecz, którą powiedziałeś, można szukać tej pracy w organizacji i tam się też rozwijać. Ale nie da się ukryć, że siedząc kilka lat z tą grupą ludzi, nawet jak tam pojedyncze osoby się zmieniają, mamy bardzo mocno ugruntowany sposób działania, styl działania i nie wpadniemy na niektóre rzeczy, to raz. Dwa, może nie być takiej potrzeby. Trzy, no troszeczkę tak się siadamy na laurach. I teraz jak zaczynałeś mówić, jak zaczynałeś to mówić, to się zacząłem zastanawiać, czy to coś złego.
O, pięknie to powiedziałeś. Aż siadamy na dobra. No.
Bo wiem, że ja i ty mamy tak, że zawsze może być lepiej, bardziej, nie można siedzieć w miejscu, nie? Z drugiej strony sporo osób, tak jak chociażby przy, przywołani deweloperzy, którzy idą w stronę eksperckości, chcą mieć ten swój kawałek i być w nim najlepszym na świecie, w rejonie, nie wiem, w bloku, na klatce, cokolwiek.
Kości.
Ale chcą jakby no, być specjalistą, o. I tu druga myśl mi się pojawia w głowie, tylko czy na pewno ludzie, którzy chcieliby jakby no, spokojnie sobie siedzieć na jakimś stanowisku i cieszyć się z tego, że robią dobrą robotę w jakimś tam, w jakimś tam zagadnieniu, w ramach jakiegoś zagadnienia, są Scrum Masterami. Bo czy to jest ten typ osoby? No bo wiadomo, że Scrum Masterzy są różni, ale tak siedemdziesiąt procent, nie? To większość osób, które jednak zostaje Scrum Masterami, chyba jednak ma inne takie motywatory.
No i tutaj dotknąłeś moim zdaniem bardzo istotnego problemu zagadnienia, wyzwania, a mianowicie, bo to jest istotny problem, a mianowicie trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego zostałem, chcę być Scrum Masterem.
Dlaczego chcę być Scrum Masterem? Bo ja tym Scrum Masterem mogę być dlatego, że mnie, powiem kolokwialnie, jara ta robota. Lubię pracować z ludźmi, e, lubię rozwiązywać problemy, e, mam jakieś doświadczenie, mogę zaoferować jakąś pomoc, ale z drugiej strony jest pewna grupa ludzi, nie wiem ile, ale podejrzewam, że trochę więcej niż trzydzieści procent, którzy są tymi Scrum Masterami dlatego, że na przykład to był awans w organizacji. Dlatego, że to jest pewnego rodzaju stała praca, która, nie oszukujmy się, w części miejsc nie wymaga jakiegoś strasznie dużego efortu. Może nie powinniśmy tak mówić, ale tak jest.
No, to tak jest. Nie powinna, bo to znaczy, że coś tam jest nie tak, ale tak jest.
Tak. Po trzecie, może być też tak, że ktoś poszedł do tej roboty najzwyczajniej w świecie dla kasy. Oczywiście. I teraz siedzenie w tym miejscu dla takiej osoby jest, dla takich osób jest zbawienne w rozumieniu takim, że im to nie będzie przeszkadzało. Z punktu widzenia całego jakby tego ekosystemu już nie do końca może być takie dobre, nie? Ale wracając to, trochę do samego początku, właśnie, żebyśmy nie zostawili ludzi bez odpowiedzi na pytanie, chociaż ja to lubię robić, powiem szczerze, bo to powoduje, że wyzwalamy pewnego rodzaju procesy myślowe, które kończą się potem komentarzami <laughs> pod tym, pod filmikiem.
Do pytania. I negatywne...
Ja piję do tego ostatniego, obejrzałem filmik i nadal nie wiem, co robi Scrum Master cały dzień. My też nie, ale dobra. <laughs> Kiedy powinien odejść?
Bardzo dobre pytanie. Jak zresztą już powiedzieliśmy na, na samym wstępie.
Kiedy powinien albo kiedy może?
Kiedy powinien, kiedy może. Nie? To jest tak, jeżeli...
Znaczy jest ta sentencja, ja ci podam ci wyciągniętą dłoń.
Okej.
Scrum Master powinien dążyć do wyeliminowania się z organizacji.
Tak.
O.
O, i to jest ten moment, w którym e, jeżeli się czujemy zbędni, albo czujemy się, że niewiele jesteśmy w stanie jeszcze wnieść, to w ideę z tego Scrum Masterstwa e, jest wpisane to, że jakby w, w potrzebę tych Scrum Masterów jest wpisane to, że okej, no tu już zrobiłem, zrobiłam wszystko, co się da, idę gdzie indziej.
Dobra?
Tylko, bo to nie znaczy, że muszę zmienić całą pracę.
O właśnie.
Mogę iść do innego zespołu w ramach jednej organizacji. Okej, część rzeczy będzie podobna, część rzeczy będzie inna. Nie? Mogę bardziej się zająć, jak się ładnie mówi, transformowaniem organizacji i walczeniem na przykład z rzeczami, które są systemowe i trudne. Nie? Bo, bo są jakieś tam mechanizmy, które powodują, że część scrumowych rzeczy nie funkcjonuje. Nie wiem, sprzedajemy nasze rzeczy na fixed price, nie? I potem wymagamy, żeby to było co do godziny, która została sprzedana, wykonane. To tak Scrum nie działa. Nie? Więc może tym się zajmiemy. To jest jedna opcja. Druga rzecz, która mi przyszła do głowy, kiedy może czy kiedy powinien, to jest sytuacja, w której znajdzie lepszą pracę.
Okej.
W sensie w, w,
Lepszą, ciekawszą, za dużą, za, za większą kasę, jakkolwiek.
większe wyzwania i tak dalej, i tak dalej.
Tak jest.
I trzecia rzecz, o której pomyślałem, to jest ta grupa osób, którym niekoniecznie zależy na tym, żeby się rozwijać, nie wiadomo jak, żeby zostać się tym najlepszym Scrum Masterem na, na rynku, tylko są I to niezależnie od tego, czy są tylko dla pieniędzy, czy, ale no, działają, jakieś to ma konsekwencje pozytywne, miejmy nadzieję. No i jest im dobrze na takim stanowisku. I ja osobiście nie mogę się podpisać pod zrozumieniem takiego sposobu działania, ale wiem, że są tacy ludzie, którzy są inni niż my. No i oni z ich punktu widzenia no, nie ma takiej potrzeby, żeby, żeby tę pracę zmieniali. Pytanie, czy jest taka potrzeba ze strony organizacji.
To ja mam czwarty punkt i znak zapytania. Czwarty punkt brzmi wypalenie. Niestety choroba, w cudzysłowie, syndrom, pięknie nazwany, który powoduje, że może, może dotknąć absolutnie każdego. Absolutnie każdego. Który powoduje, że no, nasza praca staje się dla nas nieciekawa, nieefektywna, ludzie z nami się męczą, my się męczymy z ludźmi i tak naprawdę trwamy, robiąc sobie krzywdę. To to jest dla mnie czwarty jakby punkt ważny, który chciałem zaadresować. A znak zapytania brzmi następująco. To, co mówiłeś, nie? Zmiana pracy i tak dalej, i tak dalej. Czy polski rynek pracy, headhunterzy, H R B P i inne magiczne e, role, które biorą udział w rekrutacjach, są gotowi na to, żeby brać takich ludzi? Ludzi, którzy ciągle poszukują wyzwań, ludzi, którzy chcą się rozwijać, ludzi, którzy chcą trafiać do ciekawych organizacji, ale uwaga, nie po to, żeby tam siedzieć sześć lat, nie? Tylko po to, żeby pójść, rozwiązać jakiś problem, nie? Dać coś z siebie, coś, czegoś się nauczyć, bo tak jak powiedziałeś, musimy stale się, czy powinniśmy stale się rozwijać, ale później niczym taki trochę strażak, nie? Skończył gasić ten pożar?
Idzie pod... Znaczy ten...
Tak. <laughs> Niczym strażak kończy gasić ten pożar, no a potem wsiada do tego swojego wozu strażackiego razem z kolegami i jedzie gdzie indziej. Czy jesteśmy na to gotowi? Bo ja wiem, że takie skakanie na kwiatek, z kwiatka na kwiatek, sorry, bardzo często jest bardzo źle widziane. A myślę, że dla tej roli to jest właśnie taka rzecz, która mogłaby spowodować, że te osoby faktycznie byłyby zaangażowane, zmotywowane, niewypalone i jeszcze mógłbym tak wymieniać bez końca.
Dobra, i teraz to dwadzieścia sekund, bo, to, bo strasznie długi filmik wyszedł. A jeszcze mi się przy okazji przypomniało, że skoro będą ci Scrum Masterzy dobrze odchodzić, to kto wpadnie na ich miejsce przy zespole powinien być Scrum Master. Zupełnie inny temat, nie? Ciekawe, jak ludzie zareagują w komentarzach na kilkunastominutowy film.
Ale to już jest dwadzieścia sekund?
Tak.
Okej. To ja tylko chciałem powiedzieć, że dotknęliśmy tutaj wielu różnych aspektów, które chyba powinniśmy rozwinąć jeszcze w dodatkowych pięciu filmach na ten temat. Na przykład temat wypalenia.